Witam wszystkich, nazywam się Marcin Dorna, jestem trenerem Młodzieżowej Reprezentacji Polski. Zapraszam Was na Extra Time. Zawsze przed treningiem, podczas konsultacji szkoleniowej mamy ten komfort, że możemy zebrać zawodników, spotkać się z nimi i przeanalizować to, co będziemy robić na treningu. W przypadku pracy z reprezentacją nasze spotkania z zawodnikami ograniczają się często do nie więcej niż 60 jednostek treningowych, dlatego efektywny czas każdej jednostki musi być maksymalnie przez nas wykorzystany. Służy nam do tego odprawa przed każdym treningiem. Teraz będziemy zajmowali się tym, jak ta gra ma wyglądać. Przedpołudniowy trening to była symulacja w defensywie, to było przejście z bronienia do atakowania, to było zachowanie się czwórki obrońców, jak bronimy, jak atakujemy, to była w końcu formacja ofensywna, jak strzelamy. Dzisiaj to wszystko łączymy w całość po południu. Wykorzystujemy materiał audiowizualny, wykorzystujemy prezentacje, skróty filmów, które nagrywamy w trakcie zajęć treningowych i w ten sposób pokazujemy zawodnikom, czego od nich oczekujemy. Przedstawiamy zawodnikom model gry, który funkcjonuje w reprezentacji, zadania zawodników na poszczególnych pozycjach, zadania zawodników w poszczególnych fazach gry. Każdy z młodych piłkarzy przyjeżdżający na reprezentację Polski musi wiedzieć, jak zachowuje się w trakcie bronienia, jak zachowuje się w trakcie atakowania, czy co jest najważniejsze w momentach, kiedy tracimy piłkę i odbieramy, a więc w tych najważniejszych w piłce nożnej fazach przejściowych, z bronienia do atakowania i z atakowania do bronienia. Każdy zawodnik musi myśleć ofensywnie. Takich zawodników szukamy. Mówimy o czymś takim jak równowaga w atakowaniu i bronieniu. Chłopaki, to nie przypadek, że na boisku mamy parzystą liczbę zawodników. Pomijamy tutaj akurat w tym liczeniu bramkarza i my chcielibyśmy, żeby było 5 i 5. Pięciu zawodników odpowiadających za rozpoczęcie akcji, oni biorą udział w ataku, a bezpośrednio zaangażowanych jest pięciu. Jeżeli uda się w bocznym sektorze boiska dośrodkować, jeżeli mamy trzech zawodników w polu karnym, to już jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Jeżeli mamy czwartego zamykającego akcję przed, super. Odprawa nasza przed treningiem trwa dosłownie kilka minut, a oszczędza nam wiele czasu na zajęciach na boisku. Dzięki temu efektywnie wykorzystujemy cały czas, który jesteśmy na boisku. Czas odprawy przedmeczowej to czas, w którym wymagamy od zawodników pełnej koncentracji. To czas, w którym muszą myśleć o tym, co będzie na treningu, muszą dokładnie się również do tego treningu przygotować. Bardzo często stosujemy motywację dodatnią. Bardzo często chwalimy naszych zawodników, motywujemy ich do tego, żeby wykonywali swoje elementy prawidłowo, aby podtrzymywali jakość wykonania poszczególnych ćwiczeń, aby również w pełni angażowali się w każdą jednostkę treningową. Są oczywiście momenty, w których musimy przekazać naszym zawodnikom Negatywne aspekty ich zachowania na boisku, czy pewne elementy, które muszą poprawić. Robimy to wtedy zawsze, wspominając to, że mogą zrobić to lepiej, że już kiedyś lepiej to wykonali. Pamiętamy o tym, aby zawodnik był pozytywnie zmotywowany do dalszej pracy. Swoje odprawy robimy w formie prezentacji multimedialnej, bardzo często wykorzystując filmy, natomiast jeżeli nie ma takiej możliwości, oczywiście rysujemy ćwiczenia na kartkach, tak aby nasi zawodnicy mogli bezpośrednio zobaczyć, jak dane ćwiczenie będzie wyglądać, jak dana gra wygląda, jakie są w niej akcenty. Większość z młodych ludzi jest wzrokowcami, na większość taki bodziec działa efektywniej. Dzięki temu poznają dokładnie to, co na nich zaplanowaliśmy. Mamy ten komfort, że przygotowujemy się do treningu w całym sztabie szkoleniowym. Jesteśmy podczas zgrupowania ze sobą 24 godziny na dobę. Sześciu ludzi, sześciu członków sztabu szkoleniowego przebywa na treningu, także możemy podzielić się obowiązkami, aby trening zrobić jeszcze bardziej efektywny.